Nowy sezon piąty w Fortnite. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie informacje, wszystkie zmiany na temat nowego, starego sezonu w Fortnite. Jeżeli wy też nie możecie się doczekać nowego sezonu, zostawcie łapę w górę pod tym filmem, zobaczymy, ile nas jest. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu, a my przechodzimy do odcinka. A więc widzowie, ja już wyskoczyłem z busa bojowego i zrobiłem to dzisiaj ostatni raz przed nowym sezonem w Fortnite. No dobra, może nie ostatni, bo jeszcze na pewno będę streamował, ale po raz ostatni na odcinku. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie oczywiście o tym, co się zdarzy, o pewnych informacjach, widzowie. Dzisiaj powiem wam to, co po prostu zdarzy się w nowym sezonie, a może raczej powinienem mówić w starym sezonie, bo oczywiście wracamy do przeszłości. Przygotowałem dla was naprawdę masę informacji i szczerze mówiąc jaram się na samą myśl przekazania wam tej wiedzy, bo wiem, że ten film będzie taką zbitą, można powiedzieć, pigułką, więc oglądajcie do samego końca, jeżeli chcecie wiedzieć wszystko. Myślę, że zaczniemy sobie spokojnie, widzowie. Jeżeli chodzi o starą mapę Fortnite'a, myślę, że każdy zna ją bardzo dobrze i wie, jak wygląda, ale mapa w tym sezonie, oczywiście w nowym sezonie, nie będzie dokładnie starą mapą z danego sezonu, tylko będzie to mapa połączona z kilku map starego sezonu. Przeczytałem taką informację, że będzie to połączona mapa z piątego i siódmego bądź z piątego, szóstego i siódmego sezonu. Więc zobaczymy tam po prostu zmontowane miejscówki z tych sezonów, dzięki czemu nie będzie nudy, tylko będzie naprawdę gęsto. Teraz może wyeliminujmy sobie tego pierwszego gościa, bo on mi tu chyba gdzieś łazi. Czekaj, jest w tym niebieskim domku. On tu jest, on tu jest. Czekajcie, widzowie, jest, jest, jest. Tu, tu w ogóle jakiś O G skin. Dobra, na spokojnie, przez okno go, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, no i leży. Ej, pięćdziesiąt siedem? Ej, w sumie nie wiem, ile ja mu dałem, nie widziałem. I nie wiem, czy widzieliście, ale ten skin był skinem kruka. Z tym skinem też jest związana pewna mega mocna ciekawostka. Ale do ciekawostki przejdziemy sobie później, a teraz chciałbym, widzowie, was zapytać, czy wy tak samo jak ja nie możecie się już doczekać? Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę i oczywiście napiszcie w komentarzu, na co najbardziej czekacie. Albo możecie napisać to dopiero pod koniec filmu, jak powiem już wam wszystkie informacje. Przejdźmy sobie w takim razie do kolejnych rzeczy. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, myślę, że możemy porozmawiać o pojazdach, które zostaną przywrócone do gry. Po pierwsze, będzie to, chyba muszę powiedzieć, że jeden z moich ulubionych, jak nie ulubiony pojazd, widzowie, który najbardziej przypomina mi stare czasy, szczególnie czasy World Cupa, gdy z Rafą graliśmy duo na World Cupie z pięć lat temu. Już wam mówię, o czym mowa, tylko pokonajmy tego zioma. Koleżko mój drogi, koleżko mój drogi, wysyłam cię yy, do starego chapteru. Został odesłany. Mowa tutaj, widzowie, o kulojeździe, czyli kuli, do której wsiadaliśmy, która miała przysysak. Przysysak. Ja nie wiem czemu, ale prawie źle to wypowiedziałem. Kula z przysysakiem, którą mogliście jeździć bardzo szybko, do tego mogliście przysysać się przysysakiem, by zdobywać high granda, bądź wchodzić na jakieś górki. Jednym słowem, kulojazd był szefem. Moim zdaniem jeden z lepszych pojazdów właśnie kiedykolwiek dodanych do Forta. I chciałbym go zobaczyć na turniejach, tylko nie wiadomo, czy turnieje będą. Kolejny pojazd, widzowie, taki Można powiedzieć raczej do robienia sobie jaj i bykowy, bekowy, czyli wózek sklepowy. No i wózek sklepowy polegał na tym, że wsiadaliście do samego środka, wasz kumpel mógł wziąć wózek, zepchnąć was z górki. Czasem zdarzało się, że można było przez to zginąć. Czasem ten wózek wystrzeliwał w kosmos. Za starych czasów były jakieś takie dziwne bugi, ale ogółem raczej był to taki bekowy przedmiot. I mamy lamę, witamy koleżankę. Chociaż powiem wam, że wózek sklepowy, gdy pierwszy raz wchodził do gry, to był tak naprawdę pierwszy przedmiot do jazdy, pierwszy pojazd. No to nie był on traktowany tak bekowo, tylko raczej wszyscy się jarali, że do Fortnite'a wprowadzają, tak to powiedzmy, samochody. Tylko że to był wózek sklepowy, więc no nie do końca auto. Dobra, lama rozwalona, bierzemy sobie te itemy i lecimy dalej z informacjami. Widzowie, ja muszę trochę przyspieszyć, bo ja nie zdążę wam tego powiedzieć. Mam wypisane z dwadzieścia pięć punktów, o których muszę powiedzieć w tym filmie, więc research poszedł całkiem mocny. Kolejny pojazd będą to niebieskie deski do skakania. Dajcie znaka, czy pamiętacie je i czy wy tak samo lataliście na nich. Deski pomagają nam mega szybko poruszać się przez mapę, bo one miały całkiem niezłego speeda plus boosta pod shiftem. Nie wiem, na czym w sumie na padzie był boost, ale takie turbo doładowanie i można nimi było tak fajnie latać w powietrze. Tyle o nich wiem. W sumie to nic więcej o nich się chyba nie da powiedzieć. To po prostu deski. Myślę, że dobrym pomysłem będzie wam teraz powiedzenie o O G przedmiotach, ponieważ to, widzowie, to będzie gigantyczną częścią tak naprawdę naszej gry za te kilka dni, ponieważ przedmioty, no, są najważniejsze. Dzięki nim możemy strzelać, w ogóle grać i dzięki nim y, ta gra ma sens, no bo jakby nie było czym strzelać, no to jakby się grało. Zacznijmy od tego, co pamięta każdy stary gracz, czyli Scarito. Chociaż nie tylko stary gracz, bo jak się nie mylę, on był w tamtym rozdziale, no tylko że nie był taki sam jak kiedyś, ale to powiem wam, o co chodzi zaraz. Do gry na pewno powraca Scar, na pewno powraca M K, szara, zielona, niebieska, ta taka zwykła, stara, dobra M K. I ja jestem ciekawy jednej rzeczy, widzowie, ponieważ Scar, Scar stracił swój dźwięk. Można powiedzieć, że była to broń najbardziej rozpoznawalna z całej gry. Ja do dzisiaj mam dźwięk Scara w głowie. To było takie, no, no nie, no nie wydam tego dźwięku, bo się nie da tak buzią go wydać. Może ktoś umie beatboxować, to możecie spróbować, podesłać na maila i wstawię to do odcinka. To jest dobry plan. Kiedyś dźwięk Scara był totalnie inny niż tego nowoczesnego Scara. Mam nadzieję, że Fortnite go przywróci. Fortnite, proszę, przywróćcie starego Scara. Następnie stara pompa. Widzowie, stara pompa, ale nie byle jaka, ponieważ Fortnite zdecydował, że zmieni nawet model pompy. Jak wiecie, aktualnie w Fortnite nie mamy O G O G, takiej starej, starej pompy, tylko została ona zremodelowana, poprzez co wygląda inaczej, nawet na świecie kreatywnym. Lecz wszystko zmieni się w nowym sezonie, ponieważ Fortnite w swoim trailerze pokazał nam pompę, która będzie wyglądać dosłownie jeden do jeden jak za starych czasów. I to jest dla mnie coś pięknego i nie mogę się doczekać, aż wezmę tą pompę i kogoś nią porobię. Dalej będziemy mieli oczywiście takie przedmioty jak zwykły pistolet bez tłumika, będzie też snajperka stara, O G snajperka, taktyczny shotgun. Bardzo możliwe, że powrócą też pistolety maszynowe z tłumikiem oraz bez tłumika, w sumie to na pewno. I mój ulubiony pistol, czyli digielek, również w starej, zremodelowanej wersji. Możemy też sobie porozmawiać o skinach, które czekają na nas już do zdobycia, widzowie, w nowym sezonie. Mianowicie w trailerze Fortnite pokazał nam interesującą rzecz, tak bym to nazwał, ponieważ złączyli oni najpopularniejsze skiny z tamtych czasów i połączyli je w jednego. Jedne z połączeń, które na pewno zobaczymy, jest to. <clears throat> Muszę tutaj sobie przeczytać, nie? Bo ma mam to wypisane. Po pierwsze, będziemy mieli banana połączonego ze skinem Lodzika. O, wygląda on całkiem nieźle. Możecie ocenić, który w ogóle skin będzie wyglądał najlepiej w komentarzu. Następnie, moim zdaniem, jest to połączenie Czerwonego Rycerza, ale nie wiem z czym starym. Jak dla mnie jest to y, wieczny. Czekajcie, jak on miał? No, ten co wyrzucał mityczny Excalibur na Cytadeli, gdy go się pokonało. Kolejny jest to połączenie O G Renegade Raider, tej co ma Rafa oczywiście, tej starej, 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 najstarszej z sezonu zero, z Jinx, czyli z kocicą, która była w sezonie chyba szóstym, mogę się mylić. Na koniec mamy połączenie Ragnaroka z Omegą. Ragnarok, czyli oczywiście ten ziomek, który ma związek z mitologią, tak? Dobrze mówię, widzowie, tak, na pewno dobrze mówię. W połączeniu z Omegą, który był skinem za setny level w rozdziale czwartym i ja do dzisiaj pamiętam, jak u babci wbijałem kolorki do Omegi. Jeżeli ktoś wie, o jakich kolorach mówię, możecie dać znaka. Trzeba było wbić osiemdziesiąty level, żeby odblokować do niego dodatkowe kolory i siedziałem dniami i nocami, żeby to wbić. Właśnie, widzowie, zapomniałem o kolejnych przedmiotów, które mają powrócić, ponieważ ma powrócić również lekki karabin maszynowy, w skrócie L K M. Jeżeli ktoś z was jest spamerem, myślę, że jest to odpowiedni item dla was. I to nie jest pewne, to nie jest pewne, ale można założyć, że stanie się to tak na pięćdziesiąt procent. Rakieta namierzająca. Widzowie, rakieta namierzająca, czyli pierwszy przedmiot w Fortnite, który był inny niż taki zwykły do strzelania. Ciężko jest mi to opisać słowami, ale rakieta namierzająca działała w taki sposób, że wystrzeliwaliście ją i zamienialiście się w tą rakietę. Dosłownie, sterowaliście tą rakietą, lecieliście W A S D myszką i leciliście sobie w gościa. Więc jeżeli to powróci, jeżeli to powróci, to będzie coś pięknego. Do tej ciekawostki muszę się zboksować, ponieważ jest ona, widzowie, grubsza. Jak na pewno wiecie, a może jeszcze w sumie nie wiecie, dostałem ostatnio paczkę od Epic Games. W tej paczce mamy bardzo ciekawe przypinki, które prawdopodobnie mówią nam o tym, co również się będzie działo. Możecie zobaczyć tutaj teraz, że mamy przypinkę kostki Kevina. Nie wiem, czy to jest tylko moja teoria, czy nie, ale uważam, że nie bez powodu tam jest kostka Kevina i mam przeczucie, że Kevin powróci na mapę. Pamiętacie wyspę Kevina? Jak Kevin wpadł do jeziora, do Loot Lake'a i całe zgalaretkował, tak to nazwijmy. Potem mieliśmy oczywiście wielki event, w którym Kevin podniósł nam y, domek na Loot Lake'u. I moim zdaniem on właśnie wróci. I zapomniałbym jeszcze o jednej grubej rzeczy, widzowie. Widzicie, mam to tak wypisane po prostu, co akurat y, wpadało mi do głowy, to wypisywałem i to nie jest w ogóle po kolei. Z tego, co wiemy, myślę, że jest to prawie pewniaczek, dlatego że na grafice promocyjnej sezonu y, mamy pokazany samolot. Więc w tym sezonie będziemy mieli naprawdę masę, ale to masę, masę i jeszcze raz masę środków transportu. Dajcie znaka, czy cieszycie się z powrotu samolotów, a ja tutaj wjeżdżam i rozjeżdżam jakichś ziomeczków. Żegnam chłopaki, elonara. I zostało mi tylko dziesięć osób do końca meczu. Widzowie, streszczamy się, sprężamy, bo tutaj trzeba skończyć omawiać sezon. Przygotowałem jeszcze dla was pewnego easter egga, który myślę, że niektórym rozwali głowę, bo jak ja to zobaczyłem, no to widzowie, bardzo, ale to bardzo mi się to spodobało i można po tym easter eggu snuć wiele teorii. Ale jeszcze przed easter eggiem lecimy do kolejnej dawki informacji, czyli pułapki. Powrócą pułapki. Pułapki stawialiśmy na ścianę, zadawały one siedemdziesiąt pięć damage'a bądź sto pięćdziesiąt w zależności od sezonu, więc może Fortnite to teraz wyśrodkuje i będzie sto z hakiem. I ja się cieszę, bo może wreszcie napoceńcy nie będą mi wchodzić do boksa, a jak wejdą, pułapka na, na ten, pułapka na ścianę i do widzenia, i ich nie ma. Następnie, moim zdaniem, stuprocentowo powrócą launchpady, których bardzo dawno nie było w Fortnite. Znaczy, były, ale w wersji takiej wyrzucanej z ekwipunku. Mogliście rzucić launchpada tak jak ja teraz wyrzucam tego splasha. I właśnie zmarnowałem splasha. Okej, nice. Ale jak widzicie, przy moim budowaniu tam jest jeszcze slot. Pusty slot nad, pod literą B. Tam właśnie kiedyś trafiały launchpady, pułapki, bouncepady. Swoją drogą ciekawe, czy bouncepady powrócą. Tego nie wiemy, ale, ale pewnie niedługo się dowiemy. Na dziewięćdziesiąt procent powrócą również ogniska, które leczyły nas, gdy stawialiśmy je na ziemię. Nie takie, które zapalaliśmy, tylko takie, które mieliśmy w ekwipunku. Jeżeli chodzi o to, ile ma trwać sezon, widzowie, to jest w ogóle szalone, dlatego że ten sezon ma trwać około miesiąca, co jest dziwne. I w grudniu najprawdopodobniej dostaniemy nowy rozdział. Rozdział piąty Fortnite'a. I powiem wam, że już nie mogę doczekać się grudnia. Mówię serio. Wyobrażacie sobie z powrotem ten świąteczny klimat? To, to jest coś pięknego w Fortnite'cie. Myślę, że to jest dobra pora, by powiedzieć tutaj o easter eggu. Myślę, że tego obrazka nie muszę wam, widzowie, przedstawiać. Jest to oczywiście obrazek Jonesiego, stojącego z taktyczną pompą za drewnianą ścianą. I jest to jeden z pierwszych obrazków promujących Fortnite'a. To jest, widzowie, totalnie, totalnie stare. I teraz zapytacie mnie, Zakrzak, ale po co ty w ogóle, gościu, to przytaczasz? O, o co ci, chłopie, chodzi? Chodzi mi o to, że w nowym trailerze widzimy tego samego Jonesiego, który sześć lat temu, sześć, siedem, sześć lat temu chyba, stał za tą ścianą, ma tego taktikala w ręce i jest w szoku, co się dzieje. I teraz pytanie, czy Fortnite wymyślił to teraz? Czy oni sześć lat temu mieli już taki plan? No ja podejrzewam, że oni teraz wrzucili takiego easter egga, pomyśleli, że będzie to dobry plan i w sumie, no moim zdaniem to jest kozacki easter egg. Dajcie znaka, co o tym myślicie w komentarzu, bo no mi się to mega podoba. Kolejna informacja jest dla osób, które lubiły mieć dobry loot w grze. Mianowicie powracają zrzuty, te dropy z nieba, balony, niebieskie balony z żółtym balonem, niebieskie kostki z żółtym balonem, one powracają na sto procent. Ej, zostałem jeden na jednego, a ja jeszcze nie skończyłem informacji mówić, no nieźle. Widzowie, ostatnia informacja, chyba, albo, albo czegoś po prostu nie powiem. Jest wielce prawdopodobne to, że Fortnite przywróci nawet starą grafikę. Ludzie spekulują, że stara grafika podobno ma wrócić, aczkolwiek jeżeli włączymy, nie wiem, epickie ustawienia czy coś, to ma być ona o wiele ładniejsza. Ale słyszałem, że na low ustawieniach ma wyglądać ona prawie identycznie jak ta stara, stara. Ej, on tu idzie, tu jest ten ziomek X D.
Dobra, widzowie, wy napiszcie w komentarzu, którą grafikę byście woleli zobaczyć, czy starą, czy nową. Ty, on tu idzie, on tu idzie, wyskakuje, nie trafiłem go! Dobra, X D, X D. Trzeba gościa porobić, mam nadzieję, że go tutaj zmiotę. dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt jeden, moja ściana. Walę go, co, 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 co? Dobra, box, zero ma. Widzowie, wygrywamy ostatni raz w tym sezonie. Ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w domu, w chapterze pierwszym.